Nie wiem, czy dochodzą ci słuchy, jak wygląda tutaj sprawa Brexitu. Co ty o tym sądzisz? Czy to nastąpi, czy to nie nastąpi?
No dla mnie przede wszystkim dziwne jest to zachowanie Brytyjczyków, jak oni nie są zdecydowani, a tak naprawdę prowadzą grę z Unią Europejską i tak naprawdę z całym światem. Ja mam nadzieję, że jednak wyjdą z tej Unii Europejskiej, niech sobie bawią się w tym swoim kociołku, niech po prostu już dadzą nam spokój. No, oby tylko faktycznie Polacy, którzy mieszkają na wyspach, na tym nie ucierpieli. Patrzę, obserwuję teraz to z perspektywy, wiesz, Stanów Zjednoczonych. Trochę szkoda, że wychodzą, no bo jednak w Unii Europejskiej była ta siła, przeciwwaga właśnie między innymi do USA. Teraz ta przeciwwaga no, troszeczkę zaczyna kuleć, więc nie ma dla takiej konkurencji właśnie dla Ameryki.
A czy ty uważasz, że jak nastąpi ten Brexit, Unia się utrzyma i będzie w takiej strukturze, jaką znamy dzisiaj?
Mam nadzieję, że tak, bo jednak dzięki Unii wszyscy skorzystali. No spójrzmy na rolników, którzy tak protestowali, ale jak pięknie skorzystali, prawda? Myślę, że każdy z nas na co dzień widzi, ile dzięki Unii może skorzystać, jadąc autostradami, czy patrząc, jak rozwijają się nasze miasta, czy nasze wsie. To są właśnie pieniądze z Unii Europejskiej. Mam nadzieję, że ta Unia się utrzyma i będzie dalej się rozwijała.
Korzystałeś kiedyś z dotacji?
Nigdy nie korzystałem z dotacji z Unii Europejskiej. Ja jednak twierdzę, że własnymi rękoma, własną głową można dojść do pewnego sukcesu. Nigdy jeszcze nie skorzystałem.